Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z naszej pięknej pralni. Wracamy do naszej pralni, wracamy do naszych w pełni oczywiście serwisowanych pralek. Otwieramy naszą pralnię i naszym zadaniem jest dzisiaj wypełnić ten pokój automatycznymi pralkami, żeby nie musieć nic robić, bo tutaj zobaczcie, klienci już przychodzą, nawet w majtkach przychodzą, bo wykorzystali wszystkie ubrania. Zabieramy się do naszej cudownej pracy, w której bierzemy brudne ubrania, suszymy, prasujemy, składamy, bierzemy brudne ubrania, suszymy, prasujemy, składamy, bierzemy brudne ubrania, suszymy, prasujemy, składamy. I tak cały, cały ten czas muszę to robić. Jeszcze jakiś klient grzebie w naszym komputerze. Co ty oglądasz? Stary, nie powinienem ci chyba Klient utknął? Klient! Gdzie on utknął? Słyszycie te dźwięki? Czekajcie, tego wygońmy. Idź stąd! Słyszycie te dźwięki? Gdzie on jest tutaj? <laughs> Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> No nie, no utknął! Jak ja mam mu pomóc? <laughs> O nie, utknąłem, ktoś mi pomoże! Pomóż klientowi... Z miłością? <laughs> Co to jest za wybór? Pomóżmy mu normalnie, widzowie. <laughs> Musimy w dzisiejszym odcinku dojść do trzeciego poziomu i wtedy będziemy mogli już mieć swoich pracowników. Śliskie podłogi? <laughs> Czemu śliskie? Czy klienci będą się wywalać teraz? Poczekajcie. No szybko prasuj to. Co? O! O! To ta poszukiwana dziewczyna! Halo? Halo? Dzień dobry, czy chce pani ubrać? O! To było straszne! Ja myślałem, że do mnie będzie biec. Zobaczmy, gdzie ona pobiegnie. Pobiegnę za nią. Czemu ja tak wolno biegam? Jestem prędko... A, nie mogę biec za nią. O, tu jest plama i tu jest zepsuta suszarka, znaczy pralka. Naprawmy ją, a te podłogi zostawmy śliskie. Zobaczmy, co się stanie. O! <laughs> Słyszałem, jak ktoś się wywrócił. <laughs> Halo, wszystko z panią w porządku? O, już mamy pierwszych klientów do odebrania ciuchów, proszę bardzo, trójeczka, proszę bardzo. Mamy jeszcze jedynkę i czwórkę. To jest chyba mój najgorszy dzień, bo <laughs> dwóch klientów na razie obsłużyłem. Czwóreczka, proszę bardzo, ty tu nie przychodź nawet. Więcej tu nie przychodź, rozumiesz? Masz te ubrania, dał mi napiwek $1,5. Siódemeczka, pani musi poczekać, bo tutaj jest sierść jakiegoś pieska, proszę bardzo, szósteczka, szósteczka, tu jest szósteczka. Czy ja muszę obsłużyć jeszcze jakieś 100 klientów, żeby mieć większą rangę pralni? Przecież to jest koszmar. Ósemka, ósemka, proszę. I dzisiaj obsłużyliśmy tylko 12 klientów, niestety. Już przyszli właśnie. 10 i 9, proszę bardzo, 11 i 12. Ja chyba powinienem skipnąć dzień i poczekać na pracownika.
Ale dokończmy też misję, musimy odebrać pieniądze i wtedy misja będzie zakończona i mamy nagrodę! 150 dolarów aż! Dobra, to się mega opłaca robić. Mamy też, zobaczcie, misję na odblokowanie minimarketu, bierzemy to od razu. Zobaczmy, ile to kosztuje. O! 46 dolarów, bierzemy to! I będziemy mogli sprzedawać produkty. Dobra, dobra, to mi się podoba, robimy biznes, widzowie. Czemu to się nazywa bielizna? <laughs> Rozumiem, że to jest do bielizny, ale czemu to się nazywa detergent? Bierzemy tego wszystkiego po 10, żeby było dużo tego. A! <laughs> Tego jest rzeczywiście dużo. <laughs> Rozkładamy naszą bieliznę. Zarządzając ceną produktu, upewnij się, że zwracasz uwagę na cenę rynkową. Dobra. Nie no, mamy Supermarket Simulator kolejny. Tutaj musi być jakieś 5 dolarów przynajmniej za jedno. Wyrzucamy kartony, może Mariola przyjdzie i posprząta. I czemu ten płyn nazywa się zmęczony? To nie jest zbyt zachęcająca nazwa produktu. Ale co to znaczy, że zostały ubrania, że tutaj? Że ktoś zostawił tutaj... O! Majtki. Czy to jest tej dziewczyny, która jest poszukiwana? Zaraz się okaże, że mam jej majtki i mnie nawiedzać będzie częściej. Rzućmy je tutaj na produkty, może ktoś je weźmie stąd. I mamy piękny kolejny dzień, otwieramy od razu naszą pralnię. Rzućmy te produkty na razie w to miejsce. I już zobaczcie, ile klientów idzie. 5 koszyków idzie, szybko, szybko, szybko. Do prania, do prania, do prania. A, ktoś się wywrócił znowu chyba. Przepraszam. O! Kupuję produkty i to zobaczcie, ile już czwartą butelkę! Piątą! Piątą butelkę już wziął! Bierz więcej! Więcej! Szóstą! Siódmą! Co jest? Nie no, to chyba droższe musi być ósmą! <laughs> Coś... Więcej! Czekaj! Czekaj! <laughs> Mamy więcej! <laughs> Wszyscy to biorą! Dodajmy te produkty, nie no, to będzie mój największy zarobek tak naprawdę. Zwiększmy cenę tego. Cena rynkowa to jest 1 dolar, a ja mam 2 dolary. 2,5 dolara, dobra. Dzień dobry. 22 dolary! Nie no, to jest mega opłacalne w takim razie. Zobaczcie, kolejny. 20 dolarów! 173 dolary już. Nie no, to ja tu sklep robię, a nie jakieś pralnie. Nie opłaca mi się w ogóle prać tych ubrań teraz. No bierze! Ile oni tego biorą? To chyba musi... Co ty robisz? Co? Nie! Nie no, jeszcze napisał zamknięte! Czym ja mam to wyczyścić? Tym mopem starym? <laughs> Udało się. Dzień dobry. 20 dolarów i 2,5 dolara. Trzeba to uzupełniać cały czas. Dobrze, że ja dużo tego zamówiłem. A to trzeba zrobić droższe, bo widzę, że ludzie tego nie kupują w ogóle. I w ogóle ten płyn nazywa się bielizna i mamy bieliznę nad tym płynem. 1000 IQ. Weźmy więcej tego wszystkiego. A, <laughs> Czy pani kogoś cosplayuje? 20 dolarów. No znowu kolejny klient bierze wszystko. <laughs> Poczekaj, poczekaj. <laughs> Więcej tego muszę położyć. No zobaczcie, my już będziemy bogaci. Tu jakiś Gojo przyszedł. Mamy 25 dolarów z kolejnych dwóch klientów. I muszę się zabrać za pranie, bo cały czas to lekceważę.
Się wjeżdża, się wjeżdża.
Czemu on wszedł tyłem? <laughs> Przepraszam! <laughs> Już sprzątam, już sprzątam. Trójeczka i piąteczka. Proszę bardzo, pana piękne, wyprane, pachnące i czyste. Zapraszam ponownie. Może pani też kupić nasze produkty, które już się właśnie kończą. A co jak nie wyprasujemy ani nie złożymy ciuchów? Zobaczmy, czy dostaniemy 2 punkty pralni. I możemy też odebrać nagrodę z wyzwań. Dali mi tak o 400 dolarów. Przecież to jest 100 tych głupich koszyków, które cały czas noszę, które nic mi nie dają. Muszę je prać, prasować. <laughs> Nie prasuję tego. Nie prasuję tego. Nie robię tego. Tyle wam powiem. Takie będą ciuchy. A co jak dam im brudne? Z powrotem będą brudne. W ogóle nie wyprane. Mamy 758 dolarów. Wiecie, co to znaczy, widzowie? Chociaż nie wiem, czy nie lepiej zainwestować w detergenty i bielizny. I możemy półkę ulepszyć. Weźmy drugą i trzecią półkę. Albo nie, drugą, na razie drugą. A i tu będzie cały market z tego. Zobaczcie, tu będzie półka, tu będzie półka, tu będzie półka. I to możemy też ulepszyć na więcej koszyków. Uzupełnijmy to wszystko. O, klient przyszedł po odbiór. Szósteczka, szósteczka, aby się nie skapnął, że nie są uprasowane. Niedokończone zamówienie pralni, nie! Czyli się nie da jednak. Czyli muszę to składać wszystko. Proszę. Ósemeczka, dziewiątka i tu pani czeka na siódemkę, tylko gdzie jest Brudne mam, proszę pani. Oprać muszę pani. O nie, jeszcze dwie siostry przyszły! Po jedenastkę, proszę, jedenastka, proszę. <laughs> Zamykam sklep, proszę pani. Miłego dnia, proszę pani. Ach, mamy piękny dzień. Tamte prania zniknęły na szczęście. Na razie nie otwieramy naszej pralni. Wejdźmy do komputera, zapłaćmy oczywiście rachunki. I teraz najważniejsze. Przechodzimy do pralek na monety. I chyba wezmę już tą lepszą od razu. Mamy 572 dolary. Już mamy 38. Bierzemy wszystkie pralki na plecy. Czemu ją mogę tak daleko postawić od tych? Nie wiem, ona nie chce być przy tych biednych pralkach, czy co? A te już mogę obok siebie. Ale ten pokój zaczyna już jakoś wyglądać. Otwieramy. Jeszcze ubrania zostawmy. No teraz skarpeta stara. Wyrzucam to.
Otwieramy pralnię i niedługo będziemy mogli mieć już pracownika. Ile ich idzie? Ile ich idzie? Co jest? Zobaczcie! Wow, tu już 4 osoby, 5, 6, 7, 8, 9 osób idzie prać. Wszyscy rzucili się na te lepsze pralki. Pani nawet przysiady zaczęła robić. Tutaj też robi, co prawda. Te pralki 30 sekund szybciej tylko robią. A czy dostaniemy punkty pralni, jeżeli oni skończą prać sobie? Dostajemy punkty pralni. Dobra, alarm wymiotów? Co to jest? Co to jest ten alarm? Co tu się stało? Ile tego jest? Ile tego jest? I co chwilę jeszcze coś się dzieje, śliskie podłogi, maszyna zepsuta. Kocham te ceny? Co? Czyli ludzie będą brać więcej? Nie, poczekajcie. Dajmy tutaj $3 w takim razie. Nie da się. Czemu nie mogę? Co? No co się dzieje? Czemu nie mogę? Nieważne, musimy naprawić naszą pralkę. Która to? Czemu nowe pralki się psują? I przez to, że zobaczcie, to daje nam rangę pralni. Nie będę nawet brać tych koszyków, zajmę się tymi, które mam tylko, bo zaraz będziemy mieć pracownika, który będzie robić za nas wszystko i damy mu najmniejszą krajową. Chociaż patrząc na zarobki tej pralni, nie zarabiamy wcale więcej. Piąteczka, proszę bardzo, dwójeczka, proszę bardzo. I nasza ostatnia klientka właśnie wchodzi. Czwóreczka, proszę bardzo. Mamy 157 punktów pralni już. Jeżeli to się skończy, będziemy mogli już mieć pracownika prawdopodobnie. A my to skończmy przy okazji. No co to jest? Proszę, <laughs> rozstawiamy bieliznę. Ha, że wiecie, że płyn, ale tu jest bielizna. Śmieszne. Ceny są dla mnie za wysokie, po prostu jesteś biedny. Tu wszyscy wszystko kupują, ty jesteś biedny. O, 169 punktów, zobaczmy. Pierwszy klient, proszę bardzo, jedyneczka, szóstka i trójeczka i mamy rangę. Obsłuż 60 klientów w pralni ręcznej. Otrzymaj $75 w napiwkach. Obsłuż 60 klientów w pralni na monety! Obsłuż 25 klientów w Minimart! <laughs> Myślałem, że to już! Widzowie, dajcie mi to pominąć.
Approximately 10 hours later.
Minęło jakieś 30 minut, widzowie, a jest dopiero 21 na 60. I to cały czas mega powoli rośnie. Czemu jestem w desce do prania i nie mogę z tego wyjść? Mamy już 40, otwieramy naszą pralnię i czekamy na klientów. I widzowie, jesteśmy w tym momencie, kiedy kończę, wreszcie kończę, to mamy 12 dzień. Minęło jakieś półtorej godziny składania tych ubrań wszystkich. I teraz tylko czekać na odbiór, już mamy jednego, zostało 3 klientów. Trójeczka, proszę bardzo, jedyneczka i dwójeczka, uwaga, mamy Czemu się nie zmieniło? Czy muszę pójść spać? Czy co muszę zrobić? Zróbmy w takim razie jeszcze jedno pranie. Wow, pani nawet z koszykiem przyszła! A wzięła jedną rzecz. I mamy czwórkę, no nadal! Musimy poczekać na noc. Przechodzimy do kolejnego dnia. I uwaga! Czemu nadal nie... A to w telefonie trzeba zrobić! Jak się ten telefon wyjmie? <laughs> Co ja zrobiłem? Mamy trzeci level! I teraz najważniejsza rzecz! Zapłacić rachunki chociażby. I przejść do pracowników. Odblokujmy pracowników. Mamy Alwę, czyli Anię oczywiście. O, więcej! Wszystkich! Wszystkich odblokuję! Wszystkich! Mamy dużo pieniędzy. Zobaczcie, mamy trójkę pracowników, mamy kasiarza. Składanie i prasowanie! Pranie i suszenie! Nie! Nie, to jest cudowne! Możemy ją oczywiście ulepszyć, ale nie robimy tego. Zamiast tego bierzemy więcej pralek na monety. Zobaczcie, to jeden dzień będzie szło. To bierzemy te zwykłe w takim razie. Wow! Wow, pracownicy! <laughs> On jest przerażający. Mamy, zobaczcie, pracowników! Ta pani składa ubrania, ta pani nosi to wszystko do pralek i suszarek. Nie no, jest cudownie, rozłożę to jeszcze wszystko. Rozstawiamy, okej, wygląda to już dobrze. I teraz finalnie otwórzmy pralnię, zobaczmy, co się dzieje. Jak to będzie wszystko wyglądało. Ilu ludzi tym razem będzie szło. Zobaczcie, wychodzą z uliczek, z każdej strony miasta. I zobaczmy, jak działają nasi pracownicy. Zobaczcie, wkłada do pralki. Dosłownie nie muszę teraz nic robić. Ona będzie zanosić to tam pewnie jeszcze. I korzysta jeszcze z każdej pralki. Jeszcze chcę zobaczyć, jak ona będzie prała i składała. Okej, wyciąga, wkłada do suszarki. Pomogę ci trochę. A jak kasjer działa? Robisz coś, czy nie? On nic nie robi, dosłownie nic nie robi. <laughs> Ja muszę obsłużyć klienta, chyba że on będzie wydawać te ciuchy wszystkie. I zobaczcie, mamy prasowanie. Wreszcie widzimy, jak wygląda prasowanie. I nawet szybko jej tu idzie. I to... Nie, ona jest szybsza ode mnie w tym. Wow, nie no, to jest cudowne i zobaczcie, teraz będzie wydawać ten gość ciuchy. My jedyne, co musimy zrobić, to obsłużyć, kliknąć obsłuż klienta. I w ten sposób, mając tych <laughs> pracowników, mogę pracować. I zobaczcie, wydaje dość szybko ciuchy. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Piszcie, czy chcecie więcej tej pralni, bo ta pralnia w następnym odcinku mega się rozwinie. Właśnie dostałem 10. poziom. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.